Cześć, z tej strony Jakub Młynarski. Dziś Wam pokażę, jak połączyć Facebooka z Instagramem. Wiele się zmieniło w panelu. Wygląda to dzisiaj trochę inaczej, więc przejdźmy do komputera i Wam wszystko pokażę, co i jak działa. Więc tak, na początku musicie się przelogować na profil swojej firmy lub na fanpage, który korzystacie. Wchodzimy właśnie w niego. Przechodzimy do zakładki takiej jak ustawienia. W zakładce ustawienia wchodzimy dokładnie w coś takiego jak powiązane konta. I tutaj nam wyświetlają się dwie opcje. My wybieramy sobie Instagram, dajemy połącz konto, wyskoczy nam opcja łączenia konta, dajemy połącz i teraz tu ważna opcja, możecie sobie zezwolić na to, żeby wiadomości D M z Instagrama pojawiały się na Facebooku w Business Meta. Dzięki temu będziecie mogli z jednego miejsca korzystać do odpowiadania wiadomości waszych klientów. Ja sobie to zostawię, daję potwierdź i teraz ważna opcja, czasami w niektórych przeglądarkach może to nie wyskoczyć i tutaj musimy po prostu wybrać taką kwadracik, że poproś na otwarcie okna, bo niektóre przeglądarki to po prostu blokują. A więc tak, wchodzimy sobie tutaj, wpisujemy sobie hasło, akurat mam to zapisane, nazwa się zmieniła, logujemy się, to chwilkę potrwa, dzięki temu połączenie zaraz się odnowi. Ja sobie akurat zapiszę hasło, zapiszę informację. Teraz wyskoczy nam, na pewno chcemy się połączyć i zalogować się do Facebooka przez Instagrama. Klikamy akceptuj, wyskoczy nam portfolio biznesowe, czyli jakby nadrzędny <clears throat> menadżer na zarządzanie naszymi zasobami. Dajemy kontynuuj i to wszystko w sumie już. Teraz czekamy, aż się odświeży i będziemy widzieć już połączone konto z naszym Facebookiem. Dzięki temu możemy dodawać te same storiesy, odpowiadać na wiadomości, komentarze z poziomu Business Managera oraz robić reklamy, korzystając z dwóch profili, czyli z Facebooka i z Instagrama. Dzięki bardzo, to wszystko, cześć.